Siemanko widzowie, witam cię w kolejnym filmie i dzisiaj jedna osoba mi na mailu wysłała mi piosenkę. Mam nadzieję, że prawdziwą, bo podobno jest to przedpremierowa piosenka Paliona, Milioner. Powiem, podobno trwa 3 minuty 40 sekund, więc zobaczymy, czy to będzie prawdziwe, czy nie. Więc o to się przekonamy. A, i pokażę wam od razu maila. Jak coś jeszcze będzie na dole w opisie. Dobra, więc mam nadzieję, że widzieliście. Jak coś jeszcze na dole w opisie będzie, zostawcie subskrypcję i polubienie i zapraszam was na piosenkę Molokita Hajs. Money, money, money. <laughs> Fajnie się rozwija, bo chciałbym 1000 wyświetleń dobić do końca roku. Więc mam nadzieję, że i tak się stanie. A ja już nie przedłużam i my zaczynamy! Mam nadzieję, że to będzie prawda. A teraz my... Włączam to. Dobra. <laughs>
Coś, od zawsze czułem się tak jak milioner.
Co?
Coś, od zawsze czułem się tak jak milioner.
<laughs>
Powtarzał, ale tyle hitu rzucam, nie szkoda go na imprezy. Odkąd wydałem zielone, to czuję się jak milioner. Czuję się, nie czuję, bo każdy powie, że jestem milioner.
Okej. Dobra.
Milioner. Odkąd wydałem zielone, to czuję się jak milioner. W sumie się nie czuję, bo każdy powie, że jestem milioner.
Dałem wam to tak, wiecie, żeby było najlepiej wam słychać.
Milioner.
Okej.
Odkąd wydałem zielone, to czuję się jak milioner. W sumie się nie czuję, bo każdy powie, że jestem milioner. Milioner. Odkąd wydałem zielone,
Jeju,
czuję się nie czuję, bo każdy
ile ludzi mi pisze na maila. Nie zdążę na podpis. <laughs> Milion. Ten głos specyficzny. Ten głos specyficzny, ten. O.
Szybko powiedzieć, że jestem tym milionerem, ale mogę ci pokazać pełen portfel, pełną kartę kredytową. Robię branżę jak milioner. W sumie widać, odkąd wydałem zielone, to czuję się jak milioner. W sumie się nie czuję, bo każdy powie, że jestem milioner.
1/3.
Milioner. Mogę zawsze to powiedzieć, że jestem tym milionerem, ale mogę ci pokazać pełen portfel, pełną kartę edytową.
Edytową.
Że jak milioner, w sumie widać to po mnie. Odkąd
No w sumie.
wydałem zielone, to czuję się jak milioner.
Okej. Ten dźwięk milioner! Taki śmieszny on po prostu jest. Dobra, lecimy dalej. A? Czy ja bym powiedział, że Palion jest milionerem? Czy miliony dolarów? Dobra, nic, nic.
Odkąd wydałem zielone, to czuję się jak milioner. W sumie się nie czuję, bo każdy powie, że jestem milioner.
Eee.
Mam bana,
Co tu robi Mambana?
się do rana.
Co tu robi Mambana? Co tu robi Mambana?
Dziś mam bana, mam bana, może skończ się do rana.
Do milioner Mambana to nie pasuje trochę.
Miałem emberady do wydania. Mam bana, mam bana, mam Skończ się do rana.
To miał być milioner.
Odkąd wydałem zielone, to czuję się jak milioner. W sumie się nie czuję, bo każdy powie, że jestem milioner. Milioner. Odkąd wydałem zielone, to czuję się jak milioner. W sumie się bo każdy powie, że jestem milioner.
Ojej, jak długo.
Milioner.
Co to jest? Co to jest? Jej, ten koniec to taki dziwny. Dobra, jeszcze chwilę, bo to jest tyle może. Przyszybszone to jest! Okej.
Okej. No co mogę powiedzieć, no? Trochę śmiesznie to się słucha. No dałam 7 na 10. O, ludzie. Dobra, to jest 6,5 na 10. My, widzę, kończymy i nara. Miłego dnia.